Projekt podjazdu. Mamy przykład przy naszym projekcie a, takiego bardzo prostego podjazdu, gdzie to, co jest na niebiesko, a to jest nic innego jak wrysowane belką, to jest nic innego jak odpływ. Odpływ, który będzie, z, który będzie nam wszystko tutaj stąd zabierał, tu mamy zrobione w ten sposób, że spadki mamy od bramy garażowej do odpływu i od pozostałej części też do odpływu. Później lecimy sobie samym, samym tym odpływem w dół. Belka oczywiście, z, to jest zrobione belką. Belka ma oczywiście swój spadek, więc, więc tutaj nie ma problemu. Ale tutaj mamy taką sytuację, że mamy już e, płytki, które w tym miejscu będą i mamy je zrobione w taki sposób, że one są już zeskalowane. Prawda? Dlatego, że każda płytka, jeżeli projektujemy sobie podjazd, ona powinna być już w odpowiedni sposób e, poskalowana. Nie? Dobra, więc teraz tak naprawdę ważne by było, żeby one się tutaj nie przecinały w taki sposób, bo w programie do wizualizacji tego nie zrobimy. Potrzebowalibyśmy, żeby one w jakiś konkretny sposób nam się e, zaczynały, czy, czy w jakiś sposób nam się kończyły. Jeżeli chodzi o, na przykład o tą płytkę, możemy zrobić w ten sposób, że pójdziemy do dokument, wizualizacja, dopasuj teksturę, ustal początek. I klikniemy sobie tutaj. Prawda? Płytka ładnie nam się rozejdzie. Jeżeli chodzi o tą płytkę, możemy zrobić dokładnie tak samo. Dokument, wizualizacja, dopasuj, ustal początek i ustalamy w tym miejscu, nie? Czyli generalnie wykonawca jak zaczyna nam tworzyć, to zaczyna tworzyć stąd i leci sobie w jedną, w drugą stronę. Okay. Możemy dokładnie to samo zrobić z tymi, z tymi elementami. Dokument i to jest ta łatwiejsza sprawa. Ustal początek, ustalamy w tym miejscu. Dzięki takiemu ustaleniu tekstura może nie jest najlepsza, więc tutaj widzimy, jak to będzie wyglądało, takie przycięcia, ale bardzo fajnie nam na szerokość się zgadza, prawda? Na szerokość i na, na długość zaczyna nam się zgadzać. Ok. Mamy drugą, mamy dokument, wizualizacja, dopasuj, ustal początek, ustalamy początek tu. Mamy następną, dokument, wizualizacja, dopasuj teksturę, ustal początek. Tak naprawdę, jeżeli byśmy potrzebowali to zrobić w inny sposób, moglibyśmy wejść na rzut, co sobie teraz robimy. No i tak naprawdę teraz, jeżeli byśmy sobie tutaj włączyli Wypełnienie kryjące, prawda? Użyj wypełnienia według wykończenia. A teraz tutaj damy powiąż z początkiem wypełnienia. Prawda? Zmienimy sobie. To w tym momencie to jest nasza linia, która pozwoli nam ustawić, o, ona nam pozwoli ustawić naszą, e, nasz, nasz początek rozkładania się, nie? Chodzi o to, żeby ten początek nie był tutaj tak jak tu idzie. trzydzieści siedem. No, chodzi o to, żeby on był na przykład dwadzieścia centymetrów od początku. Co będzie skutkowało, zaraz przełączymy, czymś takim. Hmm? Czyli tu mamy dokładnie tą samą sytuację, bo ona jest powtarzalna. Jeżeli byśmy sobie teraz poszli i to zmienili i jeszcze w tą stronę dziesięć centymetrów, o, coś nam tutaj nie działa. Dobra, mniejsza z tym. Eee, mniejsza z tym, chociaż zastanawiam się, dlaczego nie działa. Dobra, nas interesuje teraz dalsza część. Bawimy się w trzy D, tworzymy w trzy D. Czasami jest tak, że coś, coś nie działa, nie ma się czym e, przejmować. Jak widzicie, a filmy, filmy gdzie, w, które ja tworzę, nie są takie, że wszystko perfekt działa. U Was też to nie będzie działało. Albo będzie działało. U Was zadziała, u mnie nie zadziała. Ustal początek. Zaczynam początek stąd, tylko widać, że rozmieszczenie jest nie w tą stronę. No ok. Dokument, wizualizacja, ustal kierunek. Klikam sobie na tej powierzchni i teraz określ kąt bezpośrednio na zaznaczonej powierzchni. Jeżeli podam wartość kąta dziewięćdziesiąt, on mi obróci teksturę dziewięćdziesiąt. Jeżeli wskażę kąt, dam na OK, to kliknę sobie na początku i gdziekolwiek po drodze. I on mi w tym momencie rozłoży odtąd te płytki w tą stronę. Ja chcę dokładnie to samo zrobić na rzucie. Co muszę zrobić? Muszę sobie tutaj przejść. Ja chcę dokładnie to samo zrobić z tymi wszystkimi płytkami, które tutaj są. Raz, dwa, trzy, cztery. Dobra. Teraz wezmę sobie siekierę i potnę sobie. Co się dzieje? Mamy siekierę. Wyznaczamy linię. Fru. Wyznaczamy linię i idziemy do góry. I tak naprawdę tworzymy to. Ja to stworzę, ponieważ już to sobie pokopiowałem. Teoretycznie mógłbym e, zrobić to wcześniej.
O, ale praktycznie tego nie zrobiłem. Teraz idę sobie jeszcze raz do trzech wymiarów. O, zauważcie, w tym momencie mam to ładnie pocięte. Zaznaczę sobie wszystkie trzy elementy. Dokument, wizualizacja, ustal początek. Ustalimy początek, dokument, wizualizacja, ustal kierunek, fru, wartość kąta dziewięćdziesiąt stopni, mamy dziewięćdziesiąt, nie? I tu już mamy rozłożenie. Dokładnie to samo zrobimy sobie w tym miejscu. Prawda? Czyli dokument, wizualizacja, ustal kierunek, klikamy sobie na powierzchnię. Mamy dziewięćdziesiąt, ale jeszcze trzeba by było ustalić początek, bo nie ustaliłem początku, więc w tym momencie ani to nie do końca dobrze zrobię. Buch. Mam gotowe, nie? I widzimy, że tutaj zaczynamy od tej połówki. Tak jest skomponowana po prostu ta tekstura. Teraz zaznaczę sobie te elementy, ponieważ każda z tych płytek ma szerokość dwudziestu centymetrów. Tu mam dwadzieścia, a tu mam dwadzieścia, dwadzieścia pięć. Jest jakaś niez-, mała niezgodność. Nie? Ok. Zaznaczę sobie wszystkie te moje płytki, które mają iść w drugą stronę, bo tutaj układ ma być taki, że idziemy zawsze długością, prawda? Nie ma czegoś takiego przy pro-, przy takim projektowaniu, że będziemy szli tylko w jedną stronę, bo wtedy moglibyśmy tak robić, ale wtedy mielibyśmy, kierunek jest w sumie dobry, wtedy mielibyśmy taką sytuację, gdzie mielibyśmy bardzo dużo odpadów. Ja sobie ustalę początek w tym miejscu i zauważcie, tu teoretycznie jest ok, prawda? Ja sobie nawet robię w ten sposób, że dam projekt, dokument, wizualizacja, dopasuj, ustal początek, ustalę sobie tu, nie? Żeby to ładnie wyglądało. Teraz tutaj jest w porządku, tu jest w porządku, tu jest w porządku. Ja się patrzę, czy tutaj nagle gdzieś się nie, nie rozchodzi ta tekstura. Jest super. Teraz tak, to ułożenie jest ok, powiedzmy, ale tak naprawdę ja zakładam, że chciałbym, żeby ono się zaczynało w innym miejscu, żeby to też fajnie wyglądało. Wizualizacja, ustal początek, ustalę ją sobie mniej więcej tu. Wyszło jeszcze gorzej. Dokument, wizualizacja, ustal teksturę, ustal początek, damy tu. No, powiedzmy, że jest w miarę ok. I teraz tu mamy inaczej, tu mamy trochę inaczej, nie? Więc to jest kwestia tak naprawdę tego, żeby to, żebyśmy sobie to ładnie skomponowali. Tu mamy chodnik.
Wizualizacja, ustawienia, ustal początek, ustalę sobie początek tutaj, nie? Jak sobie ustaliłem początek, zauważcie, że bardzo fajnie idzie mi do samego końca. Nie? Teraz tu mam znowu dokładnie tą samą sytuację. Projekt, wizualizacja, ustaw początek. A, i w tym momencie mam taki, taki, a nie inny sposób. Jeżeli moment, ustal początek. Jeżeli ja ten początek ustawię tutaj, to ja w tym momencie widzę, że w tym miejscu będę miał tej powierzchni za dużo. Da? Więc co mogę zrobić? Mogę sobie o te pięć centymetrów przesunąć. Idąc w tą stronę mam sto sześćdziesiąt pięć dwadzieścia osiem, czyli nie mam powielenia tych stu dwudziestu, tych dwudziestu centymetrów. Kasuję sobie to. Mam pięć dwadzieścia osiem, więc wiem, że tutaj wejdzie raz, dwa, trzy, cztery, sześć, siedem, osiem sztuk.